Tym razem weekend spędziłem w Irlandii. W piątek odpocząłem, no bo wiadomo, po trasie, tym bardziej, że tą trasę miałem dosyć męczącą, więc sobie odpocząłem. W sobotę znalazłem w tej miejscowości taki fajny, nieduży, ale fajny park i pojeździłem sobie na rolkach. A w niedzielę mówię, skoro nie mam do tej pory wiadomości, iż muszę gdzieś tam podjechać, żeby się w poniedziałek załadować, mówię, no to podjadę sobie zobaczyć jakąś atrakcję turystyczną. Tym bardziej, że wyszukałem w Google Map, iż jest niedaleko, jakieś cztery pięć kilometrów od miejsca, gdzie stałem, że jest zamek i myślę sobie tak, no i tak muszę co jakiś czas przepalić auto, żeby podładować akumulator. To mówię, podjadę sobie tam, nikt mi nie będzie mógł zarzucić, że stoję na parkingu, że yy, <laughs> zatruwam klimat i że przeze mnie nie ma już w ogóle zimy. Słuchajcie, podjechałem do takiej małej miejsco-, do takiej małej miejscowości, gdzie tak, o widzicie, zacząłem sobie, że jest zamek i ten zamek otacza dość duży park. To ja mówię, pojadę tam, zobaczę, jak to wygląda. Zamek, jak widzicie, z daleka reprezentuje się może niezbyt okazale. No, w końcu jest to zamek średniowieczny, zbudowany z kamieni. Obok oczywiście jest takie miasteczko, jest, no tutaj widzicie znowu ten zamek z daleka, no i oczywiście restauracje, które są w pobliżu, które oczywiście też musiałem zobaczyć. Słuchajcie, wejście do zamku jest przez taki o, rozległy, ten rozległy park. No, ten park jest naprawdę, naprawdę duży, więc należy domniemywać, że dawniej było to zamek i podzamcze, jak to się określa, ten określało. W każdym razie bardzo to jest ciekawe. Ruszyłem zwiedzać. Po drodze, słuchajcie, no po drodze wiele takich zabytkowych chat. O, tu na przykład jest chata, która kiedyś musiała być chatą rybaka. Za ogrodzeniem tego zamku, znaczy tego podzamcza jest rzeka. Tutaj widać łodzie, czyli mieszkał tutaj, mieszkał tu rybak, który zapewne na tej rzece. O, tutaj słuchajcie, zacząłem przy okazji, są zwierzątka. Jest fajna koza, która jak mnie tylko <laughs> zobaczyła, zaraz zaczęła do mnie iść. No ale niestety nie pomyślałem, że mogą być tu zwierzątka i nie zaopatrzyłem się w żadne jedzonko. O, tu jest stara właśnie łódź rybaka. Ona, ona jest wykonana z jednego wielkiego kloca drewna, wydubane, wydubane Są części drewna i powstaje taka dubanka. No i tu jest ta chata tego rybaka. Zresztą zaraz podejdziemy bliżej, to tam widać, że na tej chacie suszą się sieci. Oczywiście, no to mówię, to są wszystko budynki zabytkowe, kryte jeszcze, o proszę bardzo, kryte jeszcze mm, słomą. Wszystko to jest, no dzisiaj to <laughs> pewno nikt by nie chciał w tym mieszkać. Zresztą o, tutaj macie długo, drugą łódź, dubankę. Tu jest taka maszyna, ten maszyna. Próbowałem się zastanowić, co to jest za maszyna. Niestety nie wymyśliłem. Trochę to przypominało naszą maszynę do sieczkarni, tak, no ale raczej to nie była sieczkarnia. No i słuchajcie, wszędzie w parku są wystawione narzędzia rolnicze. Ja nawet sobie zażartowałem, że w czasach, kiedy rolnicy używali tych narzędzi, to <laughs> nie protestowali, a dzisiaj mają super narzędzia, które powodują, że praca w polu zaczyna stanowić przyjemność. No to oczywiście wszyscy protestują. Za chwilę zobaczycie dom, który był kuźnią. No słuchajcie, kowalstwo praktycznie zanikło. Znaczy są kowale dzisiaj też i w Polsce, ale to są takie kuźnie artystyczne, wykonujące jakieś tam ozdobne elementy. A to jest co, widzicie, prawdziwa, prawdziwa yy, kuźnia. Yy, na pierwszym, że tak powiem, planie yy, kowadło kowalskie. Tam widać yy, ognisko i słuchajcie, tutaj o, widać duży miech yy, kowalski. Jeżeli ktoś z młodych nie wie, no to służył taki miech do podtrzymywania ognia. Pomocnik kowala yy, tym naciskał i ten ogień podtrzymywał, dawał większy żar. I co ciekawe, słuchajcie, przy wszystkich tych chatach, przy wszystkich tych chatach, które są oczywiście chatami zabytkowymi w tej chwili, są porobione grządki. Jest to o tyle fajne, że tak, z jednej strony oczywiście możemy zobaczyć, jak to kiedyś wyglądało taka, takie życie, że koło takiego domku żona gospodyni miała jakiś tam ogródek warzywny, a przy okazji podejrzewam, że ci ludzie, którzy tam no, opiekują się tym wszystkim, mają <laughs> swoje warzywka. Tutaj pierwsza z takich chat, do których wszedłem, oczywiście ogrzewanie, słuchajcie, komin, ten kominkowe, No, to wszystko jest naprawdę bardzo, ten, bardzo prymitywne. No, ale widzicie, prymitywne, ale ludzie się rodzili. Nie było y, takich problemów jak dzisiaj, że narody powoli zanikają. Podo-, ten, podobno mówią, że za dziesięć lat Polaków może być z siedemnaście milionów. No to naprawdę się nieźle z-, zapowiada dla Polski. No i tutaj widzimy ten zamek. No zamek z kamienia, y, y, średniowieczny. Dzisiaj też w takim zamku pewnie nikt nie chciałby mieszkać. Chociaż z drugiej strony, jakby go w środku zmodernizować, no to mogłoby to być zupełnie y, y, sympatyczne. O tutaj widzicie, wchodzę na dziedziniec tego zamku. Y, po lewej stronie są kramy, które chyba w jakieś takie świąteczne dni yy, pokazują właśnie, jak wyglądało yy, targowisko dawniej. O, i tutaj słuchajcie, yy, narzędzie <laughs> uprzyjemniania yy, śmierci, czyli tak zwana gilotyna. Rzecz wynaleziona yy, we Francji, ale jak widzę, również w Anglii się przyjęła. No i tutaj na razie jest właśnie pokazane różnego rodzaju naczynia, które dawniej służyły do codziennego użytku. No i otoczenie. No oczywiście, słuchajcie, w każdym zamku muszą być armaty pokazane, to, te, to jest logiczne. Tu jest wejście do zamku. Nie wiem, jak to wyglądało dawniej, no bo w tej chwili jest tu most zwodzony, no ale nie ma żadnej fosy, jak to przy innych zamkach to oglądałem. No to była e, fosa. No a tu jest tak, po tym krużganku jest jedno wejście, a dołem wszedłem i było taka e, sala e, pokazująca mm, historię tego zamku, więc sobie ją troszeczkę pozwiedzałem. O, tutaj nawet jakieś takie resztki uzbrojenia rycerskiego. No i wyszedłem z powrotem na zewnątrz. To jest oczywiście widok z góry. Słuchajcie, wdrapałem się, byłem ambitny, wdrapałem się na samą górę tego zamku. Jest, no tutaj jest jedno z pomieszczeń zamkowych. Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, do czego służyło. Jakaś chyba jadalnia taka zbiorcza pewno dla y, tych rycerzy, którzy stanowili załogę zamku.
I zwróćcie uwagę, że no wszystko to jest dość, dość prymitywne. Dość prymitywne. Nie jest to na pewno zamek jakiegoś bardzo zamożnego rycerza, no bo nie ma tu przepychu, chociaż powiem wam szczerze, jak zwiedzałem te zamki, zamki w Anglii, to nawet zamek królewski, który zwiedzałem, też, znaczy było więcej tam zabytków. Było więcej zabytków, te naczynia, te przedmioty codziennego użytku, które tam były pokazane, no naprawdę były już takie luksusowe jak na tamte czasy. Tutaj to wszystko jest bardzo takie prymitywne. Nie ma jakiegoś wielkiego luksusu, ale zamek jest ciekawy. No, na pewno warto, będąc w Irlandii i będąc w okolicy lotniska, yy, zwiedzić ten zamek. Yy, tu, słuchajcie, spiża, ten spiżarnia, w spiżarni nawet wiszą bażanty. Oczywiście <laughs> są już tak wyschnięte, zakonserwowane, że na pewno nie nadawałyby się do jedzenia, ale jest, jest jadalnia, jest y, spiżarnia, y, jest pokazana y, kuchnia. O, tu jest y, sypialnia, y, łoże książęce, pod y, baldachimem oczywiście. No ale jak widzicie, no, bardzo ładne meble, nie? Ale to jest taka cecha tych y, mebli dawniejszych, że no, są po pierwsze solidne, bo z solidnego drewna, po drugie ten, po drugie no, są bardzo, bardzo obficie rzeźbione. Także niektóre z tych mebli, gdyby człowiek miał naprawdę dość duży dom, no to po jakiejś tam renowacji mogłyby być no, dużą ozdobą takiego domu. No, proszę, tu jest piękna, ten piękna szafa. Nad szafą jest oczywiście jakieś poroże jelenia. Pewno pan książę w lasach, które wówczas jeszcze były, bo w tej chwili to tych lasów zarówno w Irlandii, jak i Francji to jest i Niemczech to jest coraz mniej. W Polsce zresztą bardzo podobnie. Nawet się zastanawiam, dlaczego Unia Europejska, tak dbająca o klimat, nie wpada na pomysł, żeby wreszcie zadbać o to, żeby lasów nie ubywało. Żeby lasów nie ubywało. Żeby przynajmniej zachować tą ilość, która jest, o, i, i kominek, no to wszędzie były, jeżeli tu chodzi o to zwiedzanie, to i w tych chatach wszędzie były kominki.
Ciekawe, jak to dawało ciepło, czy taki zamek, który no z kamienia, duże pomieszczenie, widzicie, tu jest przecież ogromna sala. Ciekawe, czy, czy to naprawdę dawało. Słuchajcie, tu jest yy, kuchnia, jest, yy, tam był nawet też zając yy, rozciągnięty, żeby yy, skruszał. I, no i tu słuchajcie, o, tu właśnie wdrapałem się na samą górę, na, wie, na wieżę, żeby tam się dostać, to no naprawdę yy, ten korytarzyk jest tak wąski, te schody są tak wąziutkie. O, tu jest ta rzeka, o której mówiłem, że yy, ten rybak na tej rzece prawdopodobnie łowił ryby. Dzisiaj to nie wiem, czy w tej rzece w ogóle są ryby, bo wyglądała na taką bardzo, bardzo zaniedbaną, zabrudzoną. No i tu jest znowu widok na tą, na tą rzekę. To jest aż ciemna, więc nie wiem, czy, czy tak mocno padało ostatnio w Irlandii, że ta rzeka niesie teraz jeden wielki muł. No, ta wieża nie jest jakaś bardzo obszerna, ale o, no i słuchajcie, tu macie te schody. Ja specjalnie jej trochę sfilmowałem, żeby wam pokazać, że poruszanie się po tych schodach to <laughs> naprawdę wielka sztuka. Trzeba się koniecznie trzymać tych poręczy, bo inaczej <laughs> to można zlecieć na pysk, a mimo że one są, jak tu widać, bardzo kręte, to podejrzewam, że jakbyś stracił równowagę, no to zatrzymuje się dopiero na jakimś tam półpiętrze, półpiętrze. No i tu już opuściłem, opuściłem zamek i teraz pójdę zwiedzać park. Ten park, czy jak to można powiedzieć, to podzamcze, no jest, jest bardzo duży, ten, bardzo dużo, ładnie zadbane, dużo kwiatów, dużo roślin, ale powiem wam szczerze, że po przejściu wszystkich tych obiektów zabytkowych, które są na terenie parku, o, słuchajcie, tu jest na przykład wóz cygański, taki z taboru, pokazany jak to wyglądało, gdy był tabor, nie? Rożno oczywiście, na którym gotowało się jedzenie. No ten wóz jest taki dosyć fajny, taki ciekawy. No i oczywiście kolejne ten, słuchajcie, kolejne chaty. Ja do tych chat wchodzi, ten wchodziłem, oglądałem, ale tak szczerze powiedziawszy, no to yy, wszedłem do kilku tych chat, yy, ponieważ yy, no, po przejściu tam dwóch czy trzech tych chat, to potem już tylko oglądałem je z zewnątrz, yy, no bo Jak wchodziłem do środka, no to praktycznie był taki totalny, totalny standard. Wszystko było bardzo ten, bardzo podobne do siebie, więc już mi się potem nie chciało tych pomieszczeń zwiedzać. O, tu chata, syp, ten, sypia, ten sypialnia. Zacząłem się śmiać, że oczywiście na stole dzban z wodą, czyli yy, łazienka. No, podejrzewam, że w tamtych czasach mycie się to było uważane za coś mało przyzwoitego, a nawet spotykałem się z takimi opiniami, że mycie się w tamtych czasach zagrażało życiu. Niektórym królom, to to czytałem w, w biografiach, lekarze i tam, no wszystkim lekarze doradzali, żeby jak najmniej się myć, że nie wiem, że mycie może powoduje to, że skorupa <laughs> na ciele, na ciele staje się mniejsza i przez to zarazki mają większy dostęp. No i tu są oczywiście, to co mówiłem, kominki. We wszystkich tych domach są yy, kominki. Yy, no myślę, że tak, przy takich małych pomieszczeniach to oczywiście nie było, ten, nie było problemu. Yy, w okolicy jest dużo torfu, więc yy, myślę, że ten torf właśnie przede wszystkim służył do ogrzewania. Tych chat jest yy, kilka, powiedziałbym nawet kilkanaście. No ale tak jak mówię, no, do niektórych wchodziłem, do niektórych nie wchodziłem. No bo te układy tych chat były bardzo, ten, bardzo do siebie podobne, to ja w tym momencie wolałem sobie robić taki właśnie spacerek. O, tu oczywiście chata, no i zabudowania takie gospodarcze przy, ten, przy chacie. Znowu ta maszyna podobna do naszej sieczkarni. No, muzeum, muzeum, ale urokowi muzeum zawsze dodaje, jak coś jest żywego. Oczywiście są kaczki, no tu znowu narzędzie dawnych rolników, czyli pług, chociaż te pługi, no myślę, że są z późniejszego okresu, bo są dosyć nowoczesne. Także na pewno to nie są pługi średniowieczne. Tu zaglądnąłem, no bo to taka nieduża obórka, pewnie gospodarz w tamtych czasach trzymał tu jakąś krowę, jakąś świnkę. Słuchajcie, tutaj jest piękny paw, ale niestety on był odgrodzony, odgrodzony, no także no, widać, ale no, nie, nie widać, jaki on jest śliczny. On oczywiście, jak to paw rozłożył ten swój piękny ogon, ale była gęsta, gęsta siatka, nie było tego jak y, sfilmować, bo jak jest krata, no to człowiek przyłoży rękę za tą kratę i, i tego. Słuchajcie, tu jest y, maszyna, która, którą ja jeszcze pamiętam, jak była używana.
Ona zastępowała grabie. Stosowało się ją, przynajmniej na tyle, <laughs> na ile ja się orientuję w rolnictwie, przy sianokosach. Trzeba było siano przywracać, żeby ono dobrze schło i to właśnie do tego celu służyło. Kolejna ten, kolejna chata, no jak widzicie, wszystkie te chaty są maleńkie. No, no, o i te, co mówiłem, przy chacie pokazane, że gospodyni miała ogródek, a teraz te y, y, warzywka rosną i podejrzewam się, że te osoby, które dbają o to muzeum, o ten park, po prostu jak przychodzi pora, ścinają te warzywka, czy wyrywają te warzywka i mają dodatkowy <laughs> bonus do swojej wypłaty. No, kolej, ten, kolejna chata, przy chacie ten, przy chacie oczywiście yy, sad. Zobaczymy, bo nie wiem, czy ja tu wchodziłem, czy nie, bo tak jak powtarzam, już potem to raczej skupiałem się na tym, żeby sobie pochodzić, iść yy, spokojnie po parku i tylko filmowałem z zewnątrz. No, tu jest, tu jest zresztą był taki, taki jakby skupisko tych, tych chat. O, i tutaj na przykład poszedłem sobie, bo tak, z jednej strony są te chaty, a po lewej stronie jest chata, ale w tej chacie urządzona jest kawiarnia. W zasadzie to jest herbaciarnia. No i idziemy sobie dalej, pokazując, jak to wygląda. Było bardzo dużo ten, było bardzo dużo ludzi, więc widać, że ten obiekt no, jest dość znany. Ludzie na weekend przyje, ten, przyjeżdżają. O, a tu słuchajcie, pokazany jest młyn. To troszeczkę inaczej wygląda niż te młyny, które ja spotykałem w Polsce. Szkoda tylko, że y, oni nie zadbali o to, żeby ta woda w dalszym ciągu tutaj była i żeby y, można było zobaczyć, jak to koło młyńskie y, pracuje. Niestety y, poziom wody w tym stawie już y, na tyle opadł, że przez to koryto nie płynie w ogóle woda. Można tylko zobaczyć, jak to wyglądało. O, tutaj Do przywożenia worków z ziarnem i z mąką. Też nie dało się wejść do środka. Tutaj niestety było, młyn był zamknięty, a szkoda, bo na pewno ja próbowałem tam, widzicie, troszeczkę sfilmować, wsadziłem ręce przez te kraty, ale no, no to nie jest, to nie jest to. Na pewno byłoby fajnie, gdyby można było zobaczyć. No i słuchajcie, te alejki w parku są zacienione. Momentami idzie się jakby w tunelu nad sklepieniem, nad głowami. Jest tego. No tu jest znowu z daleka pokazany ten zamek. Widocznie gdzieś tam obszedłem w koło. A nie, to nie jest zamek. Słuchajcie, to jest kościół. Kościół anglikański. I oczywiście odmiennie do tego, jak jest w Polsce, bo w Polsce to jakaś paranoja. Co chciałem zobaczyć jakiś kościół, mimo że jestem ateista, ale chciałem go zwiedzić, to się okazuje, że większość kościołów w Polsce przecież jest pozamykanych na, ten na głucho. Słuchajcie, dom Boży, yy, który jest zamknięty przed, przed wiernymi, że nie ma. A tu nie, tu widzicie, jest ten otwarte i popatrzcie, jaka jest różnica między jednak y, tym kościołem rzymskokatolickim, a na przykład takim anglikańskim, anglikańskim. Kurde, nie umiem nawet wypowiedzieć, kuźwa, tego słowa. Słuchajcie, jak, patrzcie, jak tu jest ten, jak tu jest ubogo. Tu nie ma żadnych figur, że tu ileś świętych, nieświętych, nie. Tu są, o, a to patrzcie, jest ciekawe. Słuchajcie, to jest taka specjalizacja Irlandii, Szkocji. No, w tych okręgach jest tego najwięcej. To jest mur wykonany w ten sposób, że układa się kamienie. Tam nie ma, słuchajcie, grama zaprawy. Po prostu układa się kamienie w ten sposób, że one o dziwo trzymają się i na pewno ten mur ma co najmniej z dwieście trzysta lat i ciągle się trzyma. Popatrzcie się, jak ludzie potrafią być yy, zdolni. Dzisiaj, gdybyśmy chcieli ułożyć taki mur, to prawdopodobnie no, wywróciłby się <laughs> po dwóch, trzech dniach. No i dalej pokazuję wam, słuchajcie, jak wygląda otoczenie. Yy, bardzo dużo zieleni, bardzo dużo kwiatów. Także chodzenie po tych parkach yy, naprawdę no, robi dużą przyjemność. Yy, Film, a przynajmniej taki film amatorski, na pewno tego nie oddaje, ale naprawdę tam się odpoczywa. I potem, słuchajcie, o właśnie, potem znalazłem takie coś w rodzaju kamienicy, zabytkowej kamienicy, w której wydaje mi się, że jest jakby częściowo zamieszkana, bo są tylko dopuszczone do oglądania dwa albo trzy pokoje, reszta jest pozamykana, więc mam wrażenie, że po prostu w tych innych pokojach yy, mieszkają właściciele po prostu i tylko udostępniają. Nie wiem, na jakiej zasadzie to się dzieje. Wejście do tego parku, do tego zamku kosztowało mnie dwadzieścia funtów. I myślę, że te wejścia z tych biletów są potem w jakiś sposób rozdzielane również dla tych osób, które udostępniają swoje własne obiekty. Bo mówię, o ile tamte chatki, no to są typowo muzealne, no to tu jest zwykła, można by powiedzieć, taka dwupiętrowa, czy raczej może piętrowa kamieniczka, w której część pokoi jest zamkniętych i nawet przy jednym pokoju to słyszałem szum wody, tak jakby to była łazienka i ktoś tam się kąpał, a część pokoi jest właśnie w ten sposób zrobiona, że można to zwiedzać, jak dawniej wyglądało takie właśnie mieszkanie, te mieszkanie. O, tu jest pokój, słuchajcie, pokój dziecinny, ten dziecinny, pokazane są zabawki tych dzieci. No i to jest to, co ja podkreślam. Surowe warunki, trudne warunki, a jednak ludzie w tych warunkach, no, rodzili dzieci, wychowali te dzieci. Dzisiaj dziewczyny, kobiety mówią, że nie ma warunków do wychowania dzieci i nie będą rodzić, bo, bo nie ma możliwości wychowania. No, trochę dziwne podejście. Mówię, ta populacja ludzka w tych krajach wysoko rozwiniętych, do których mimo wszystkiego zaliczamy już również Polskę, bardzo, bardzo spada i myślę, że naprawdę nie trzeba będzie żadnej wojny, no bo przy tak spadającej ilości siłą rzeczy trzeba będzie dopuszczać tak zwanych imigrantów, a oni ciągle się jednak rozmnażają dosyć ostro i po prostu się okaże, że w którymś momencie po prostu te dzisiaj obce kulturowo jednostki. O, a słuchajcie, to jest szkoła. Szkoła, która Bardzo mi przypomniała moje młode lata. W mojej szkole były podobne ten, podobne ławki. Tu wam chcę coś pokazać, bo widzicie, w tych ławkach są takie dziury. I ciekawy jestem, czy młode osoby wiedzą, po co w tych ławkach były takie dziury. Od razu wam powiem, że te dziury były robione specjalnie, tego nie wygryzały kurniki, korniki, przepraszam bardzo. No i oczywiście miejsce, gdzie pan nauczyciel Belfer stał. Tutaj, słuchajcie, popatrzcie się, bo tutaj też pokazuję, o, w miejscu, gdzie jest belfer, jest bardzo ważne narzędzie, które powodowało, że dawniej młodzież no, nie była taka wkurwiająca jak dzisiaj. To narzędzie to była trzcinka. Tu akurat była to trzcinka bambusowa i ona powodowała, że młodzi ludzie jednak mimo wszystko mieli szacunek do starszych osób. Dzisiaj wiele młodych osób, najchętniej takie osoby jak ja, lat siedemdziesiąt trzy, powiedziało, żeby spierdalać. O, słuchajcie, tu jest fajna chata. To jest chata, w której jest tak naprawdę jeden pokój i miejsce, w którym trzymało się konie, czyli stajnia. I to jest w jednym pomieszczeniu. I nie rozdzielone żadną ścianką, nic, nic, nic. Po jednej stronie, <coughs> przepraszam bardzo, po jednej stronie były konie, po drugiej stronie była chata. I tu była taka, taka jakaś alkowa, w której podejrzewam, że nie wiem, spał ktoś, kto się tymi koń, końmi opiekował. Trudno mi dokładnie powiedzieć. No i słuchajcie, na koniec oczywiście zwiedziłem park, nogi mnie już bolały, wróciłem do tej